Na relację zaprasza Indeco, producent szaf i garderób na wymiar.
Maciek, kolejny występ bardzo dobry. Mówiłeś o czołowej piętnastce, jest czołowa dziesiątka, więc chyba zadowolony.
Czy wynik dobry, ale no, drugiego skoku troszkę szkoda, bo był no, po prostu zepsuty. Nie można powiedzieć, że, że dobry z małymi błędami, albo po prostu zepsuty. Przeszedłem na palce, na, na progu, już nic się nie dało z tego zrobić, także ten wynik i odległość w drugim skoku i tak była, można powiedzieć, miłym zaskoczeniem, patrząc na, na ten skok. No ale były dzisiaj bardzo ciężkie warunki, no padał deszcz i te tory były dosyć wolne, aż w drugiej serii zwalniało troszkę przed progiem i no, no, to nie są moje warunki, więc dziewiąte miejsce w takich warunkach to i tak jest sukces, ale no wiadomo, nie, niedosyt jest, bo można było lepiej.
Z tego co mówisz, to można było walczyć i o podium tutaj, no bo te, te do tego trzeciego miejsca tam nie było aż takich różnic.
No dokładnie, no chociażby wczorajsze skoki pokazały, że można walczyć o podium. W sumie drugie miejsce w kwalifikacjach i, i gdybym powtórzył takie skoki, gdyby te warunki dzisiaj były troszkę lepsze, kto wie, no nie chcę teraz mówić tu o walce o podium, bo to nie, nie jest akurat teraz mój jakiś główny cel, to co zaprząta mi głowę. Ja muszę teraz tą formę ustabilizować, po prostu skakać, skakać i jak najczęściej wchodzić do tej czołowej dziesiątki, a gdzieś w końcu warunki dopiszą i, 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 i te skoki będą dwa równe, to, to podium jest realne, także tutaj nie mówię, że, że, że nie.
Jak się czujesz przed Bischofshofen? Liczysz na to, że tam jest szansa na jeszcze lepszą lokatę i lepsze skoki, czy nie lubisz tej skoczni?
Z tych czterech skoczni na, na turnieju akurat Bischofshofen najbardziej nie lubię. W sumie wszystkie trzy te tutaj poprzednie lubię, nawet bardzo, a ta Bischofshofen troszkę mi nie odpowiada. Ten długi rozbieg jest tam bardzo specyficzny. I no mam tylko nadzieję, że będzie, będzie zimno i nie będzie padać, bo wtedy, wtedy będzie w miarę łatwo dojechać do progu, ale jeżeli będzie padać, to ten płaski rozbieg jest tak strasznie wymagający, że no, trzeba będzie ten dojazd jak najszybciej ustabilizować i, i to chyba będzie głównym e, takim punktem do, do koncentracji tam, bo e, nie jest to mój wymarzony rozbieg tam.
No to dzięki, Maciek, to życzę, żeby w Bischofshofen były dobre warunki i dobre skoki. Dzięki.